Etat Centralny Komitet. Witam was, ja jestem Divioner. <laughs> To jest gra Stellaris i te nasze litoidy. Sytuacja wygląda następująco. Tu nam przefrunęła karawana i oni sobie istnieją. Okej. Tak, prąd nam kuleje bardzo. Bardzo, bardzo, nawet bardzo. Możemy zbudować kolejny budynek i tym budynkiem będzie... W sumie to nie mam pojęcia, co byśmy tu mogli w danym momencie wytworzyć. Utrzymanie 2, urzędnik miejsca pracy 5, ale to nam nie jest jak najbardziej zbyt niepotrzebne, gdyż o, poprawiła nam się troszeczkę jakość wydobycia prądu. Tak jak wczoraj raczyła mnie fortuna czarna, to dzisiaj wspomaga mnie koźlak z Amber browaru w pokalu z Komesa. Na zdrowie. Także kontynuujemy tutaj nasze rozboje. <laughs> Się rozboje to może jeszcze nie, ale to nasz rozwój gospodarczy. No już czuję, że będę płakał, że tą galaktykę wziąłem 200 gwiazd większą. Będę płakał, towarzyści. W sumie mógłbym pomijać. Trudny, na razie sobie to zignoruj. Czuję, że będę płakał właśnie dlatego, bo już mi tak nie jakoś specjalnie szybko tego czasu nie liczę, a później to już będzie ciężka sprawa. No i tak, co możemy tutaj zbudować? Stopy na jedność, udogodnienia i limit marynarki wojennej. No i to też jest potrzebne nam na chwilę obecną. Teraz musimy pójść w gospodarkę, w gospodarkę, odlew. Odlewnię stopów sobie walniemy. Teraz będziemy musieli spożytkować bardzo dużą ilość minerałów, jakimi będziemy się otaczali. No i cóż, nasz towarzysz ci tutaj zbudował przedłużenie naszego imperium. I już mamy planetę nadającą się do kolonizacji. Tudzież tak zrobimy. Okej. Tudzież tak zrobimy. No i tutaj mamy dostępne właśnie nowe życie. Akurat teraz nam ładnie wyskoczyło, gdyż będziemy kolonizowali pierwszą naszą planetę. Litoidy rozprzestrzeniają swoje możliwości. Czas nastał, aby poszerzyć kryształowe imperium.
System Geology charted.
No i super, Optimus Prime.
Tak, i tu badamy kolejny, badamy tutaj tę gałąź i tu idziemy w ten Preset Drift. Pisces. Never mind. Bym się raczej nie skupiał nad wymawianiem poprawnym tych układów, bo one są z dupy po prostu napisane. I tak, no cóż, tu się o, awanse, dowódcy awansują, system zbadany, no i tu nie mamy żadnych jakichś specjalnych nowin. Ten tutaj nam towarzysz buduje kopalnię, a my sobie zbudujemy w stoczni spotkanie w układzie Sojun. Spotkaliśmy jakieś obce statki w układzie Sojun. Do czasu pozyskania informacji te dziwne obiekty został oznaczony jako Delta Alliance. Powinniśmy działać rozważnie. Cóż to mi frunie? A te tiniaki zwykłe, to nie ma sensu na razie sobie nimi zaprzątać głowy. No i na stacji chciałem zbudować sobie jeszcze jeden statek konstrukcyjny, który nam się przyda właśnie do budowy kolejnych ulepszeń układów. Na powierzchni tego świata znajduje się wiele żłobin, w których ułożenia nie można uznać za naturalne. Z orbity te wielkie blizny przypominają pismo. To możemy sobie zbadać, a ten drugi sobie podarujemy na chwilę obecną. Tu badamy sobie trójkę, tak? Okej. Dobra, ten statek konstrukcyjny wypełza nam tu pomału. Krysztalizuje się. Tam siostra się format robi i dziesiątkę instalujemy. Okej. No i mamy kolejne zakończone badanie. I tak. Wykryliśmy niezwykły odczyt energii dochodzące z tego grybu. Może to jakiś błąd skanera rezonansu kwantowego na statku badawczym, a może znak czegoś więcej. Powinniśmy to sprawdzić, jeśli mamy na to czas. Tak, mamy na to czas, możecie to zbadać. I tutaj mamy mapowanie genomu, to jest tutaj priorytet. 74 miesiące? This is madness. No bez jajów. Gdzie to tak długo? Dobra, nam się tutaj ten kolejny statek jeszcze nam nie wypełzł. Pismo obcych. Księżyc Sojun 3A. Około 5000 lat temu ktoś użył z orbity lasera górniczego, żeby stworzyć olbrzymie napisy na powierzchni. Wielkie znaki pokrywają większą część górnej półkuli i prawdopodobnie w skrócie opisują trudne życie kosmity najemnika. Fascynujące. Na świecie jałowym nam sobie zrobił jakiś najemnik prastarej cywilizacji pismo. Ubolewał nad swoim losem łupieżczym.
No i gdzie jest? Co tu mi się tworzy? Tu buduje mi się statek konstrukcji. A wcześniej co? A, statek kolonizacyjny, który już jest w drodze na nową planetę. Mikroosobowość. Planeta Region 1 niedawno wystąpiła tam mikroosobliwość. Przeszła prosto przez jądro i wyszła po drugiej stronie globu. To wydarzenie raczej nie spowodowało trwałych szkód, ale zmieniło wydajność energetyczną jądra, także nie pasuje ona do aktualnych modeli naukowych. Będą potrzebne dalsze badania. Fascynujące. Mikroosobowość. Tak, tutaj nasz towarzysz buduje ostatnie ulepszenia w układzie, a nasz drugi towarzysz, który się tutaj... O, bo my tu mamy z tej strony, z tej mańki. To już buduje kolejne ulepszenia planety, a ty po prostu poszerzasz nasze granice i nie mamy prądu. Ship bloody. To mamy techników, może zbudujemy sobie więcej prądu. Tu tak licho trochę w tych układach jest. I tak troszeczkę to nam nie trybi za bardzo. Tu będziemy mieli plus 5. Pierwsza kolonia. Nasz statek kolonizacyjny gładko wylądował na rozległej sawannie pokrywającej większość świata Druskadon. Drążące powietrze jest suche, ale przyjemne. Podczas pierwszych prac w miejscu lądowania można było zaobserwować w oddali duże stado spokojnych roślinożerców. Okręt został na stale zamieniony w centrum administracyjne nowej osady. Rdzeń jego reaktora po demontażu posłuży zaś za tymczasowe źródło energii dla kolonii. Koloniści zaczęli masowo opuszczać pokład, a wokół potężnego kadłuba statku wyrosły setki małych namiotów i gotowych schronień. Tak oto Anuri zyskują swoje pierwsze miasto w obcym świecie. Imperium Anuri mają swój wielki dzień. Rachu, ciachu i kolonizujemy. Tak, zaryzykuję sobie statek badawczy i nowego naukowca. Rekrutacja. No i zrekrutujemy tego od rakiet. A teraz spójrzmy, cóż to za nowa persona nam się tu pojawiła. O to. Od techniki kosmicznej. Co to są jacyś się astronauci nam rodzą.
Geniusza potrzebujemy. Dobra, wyskoczył na ten statek badawczy i bierzemy sobie właśnie kolejnego naukowca, który będzie weryfikował nam tę ścieżkę. Bo to jest pominięte, myślałem, że tu idziemy, a tu idziemy jednak troszeczkę na opak. Tę ścieżkę tutaj. Mam nadzieję, że tu po drodze przy karawanie nic nie będzie i będziemy mogli śmiało to wszystko sobie zajmować.
Research complete.
Research complete. Z miejsca pracy nam będą... O! Roboty. Wcześniej to ja tak późno miałem te roboty, że aż mi się... O kurna. Ale to się mi buduje.
Construction complete.
110 miesięcy. To jest jakaś żenua.
Construction complete.
Żenua. Mamy kolejny edykt.
Anomaly found.
I weźmiemy sobie ekspansję. No i co tu mamy? To na razie sobie darujemy. Jeżeli ma nam tam spędzić pół życia. Dobra, to ty nas zaopatrz teraz w 5 prądu. A ty, towarzyszu w konstrukcji nam nieznanej, zajmij te dwa energii. No i mamy tutaj świat górzysty 100% Anuri i I4. I-Floor. Kolonizujemy dalej. 25, możliwość administracyjnej, administracji 30. To ja grałem tak w ten i był imperium, co miały po jednej planecie. To na razie zignoruj. Miały po jednej planecie i się w miarę dobrze trzymały. Wiecie, można mieć jedną planetę, a mieć spore, bogate układy, no ale no to wiecie, no jest jeden rush i amigos compañeros, bon voyage, jak smysl.
Accretion complete.
Tu musiałem mieć tutaj stocznię taką, że nie wiem, 50 chyba siły. Ale to jest jakaś myśl, zagrać jednym światem, czy da się w ogóle tak
System geology charted.
mieć jeden świat i wygrać grę? No nie wiem, chyba nie. Podczas wojny to już chyba, że będziemy wasalizować wszystkich. Nie chcemy żadnych planet, żadnych kolonii, żadnych taką politykę bardzo zamkniętą prowadzić. To by było ciekawe dopiero. Jedna planeta, zasiane życie, ksenofobia, rój. Co to muszę spróbować sobie zagrać prywatnie.
Później zweryfikuję, czy to się nada takie coś na serio, ale to by było ciekawe, jednym światem tylko. Rojem jeszcze i tymi. Ja, ale to była rzeźnia. Ciekawe, czy tak by dało radę ogarnąć. Przypadkowo wykryliśmy jakieś słabe sygnały obcych, gdy badaliśmy ten glob. Zdaje się, że nadego niewielki obiekt znajdujący się na orbicie. Sygnał nie zawiera żadnych wiadomości, może to transporter alarmowy. Przeprowadźmy badania w zakresie tegoż oto dziwnego słuchu. I tu mamy jeszcze, ale nie chcę sobie przedłużać tak już wydłużonych badań naukowych. Wow, bloody fucking shit, niech mi dajcie mi szybciej więcej prądu, bo przecież w takim tempie to przyszłość nigdy nie nadejdzie. To mam priorytet na techników, oni mają sierpolić prądu, żebym ja mógł tych naukowców powymieniać. Przecież z takimi etatami to ja nie ten, imperium nie zbuduję. Statek konstrukcyjny nie ma co robić, nie ma co robić. Tu już jeden pruje, buduje, a ten oczekuje na kolejny zmumifikowany pilot. Regine. Na wysokiej orbicie dryfowały zmumifikowane szczątki jednej istoty należącej do nieznanego nam wcześniej gatunku ssaków. Stworzenie było ubrane w coś, co wyglądało na kombinezon z hełmem. Być może był to pilot myśliwca, który katapultował się w jakiejś bitwie i nie został odnaleziony przez swoich. Badanie jego ciała dostarczyło nam ciekawych informacji. Straszny los.
Accretion complete.
O, ciekawe. Zmumifikowany. No ciekawe, bo w kosmosie to się chyba nie da rozłożyć, no bo przecież nie działa, nie będą żadne bakterie, które by zeżarły ten. Jak to by to wyglądało, no. Taka rozkmina. No może tego został tylko zmumifikowany, bo go może tam wysuszyły promienie słoneczne.
Construction complete.
Dobra, to już mamy piękny układ.
System survey complete.
Piękny układ. I teraz tak, wcześniej jak grałem, to niespecjalnie uderzyłem w... To chyba Oli byśmy zbadali. Niespecjalnie uderzyłem w handel. W handel po prostu, no. Tak w ogóle olałem całkowicie to. No i tak trochę było później z tym prądem niespecjalnie za wesoło. Musiałem się posiłkować jakimiś różnymi tego typu rzeczami.
A później chciałem sobie ten szlak handlu stać, to mi ciężko już później było przerzucać te punkty, porty gwiezdne, bo były kopane. Isfiria. Podczas badania tego obszaru Midgap The Humble odkrywa wcześniej nieznany zasób strategiczny 0 0 0 ZRO. Ten rzadko spotykany aerozol egzotycznych cząsteczek znalazł się tutaj w wyniku uderzenia meteorytu, ale jego prawdziwe pochodzenie jest nieznane. Po spożyciu przez osoby posługujące się psioniką działa jak bardzo silny i potencjalnie uzależniający narkotyk wzmacniający zdolności biotyczne, psioniczne. Choć nie posiadamy jeszcze środków do pozyskania tego zasobu, powinniśmy poważnie rozważyć przejęcie kontroli nad tym układem, by później rozpocząć jego eksploatację. Pierwiastek, no, 0. To był w Mass Effectie. A tutaj jest
Growing colony lattice.
ZRO. Zero. Dobra, nie będę się rozwodził nad wymową tego, ale wcześniej zawsze czytałem 0, pierwiastek 0 i mówię, a mindfuck, przecież to jest w tym Mass Effect. I brakuje nam wpływów 11. I mam, naukowiec zyskuje cechę. No i dobra. Ale tam jakoś... To narkoman jeden ćpun. To ćpun, jak mogą kryształ... O, tu jest ten zero. Destylacja. Wymaga destylacji. Statek konstrukcyjny, ten miał... O, tutaj jakaś planetka jest. Świat cmentarny. To świat cmentarny może coś skrywać.
System survey complete.
O, tu jakaś bitwa potężna była, wymagająca dość, to sobie podarujemy na razie. Nasi naukowcy nie są jacyś specjalnie roztropni. Tu możemy sobie...
Construction complete.
Czekamy do końca miesiąca i możemy sobie też...
System survey complete.
Walniemy sobie kolejnego naukowca, żeby wyeliminować z puli tych takich niedouczonych. I tak, tutaj mamy kolejne zbadane układy. No tu jaki piękny układ. A jakiś gówno tam zająłem. Ja no w sumie trochę jest... Gówno zająłem. Stacje górnicze buduj tu waszmości. I teraz tak, wszyscy tu już sobie pracują elegancko. No i co? No i przejdźmy teraz do tej puli naszych naukowców niedouków, którzy mi 111 miesięcy jedną technologię badają. 83 teraz robotów. A ty właśnie, tu masz robotykę, to bym cię tu przerzucił.
Ciach. I jakby mi to wyskoczyło, 78, to za dużo mi to nie przyspieszyłeś, ty geniuszu jeden. To 8 miesięcy, tutaj to w sumie te lasery. No i tak, i tu mamy pulę tych takich z dupy po prostu biegłości, nie wiadomo w czym. No i teraz mamy te jakieś cząsteczki, siły, pola siłowe, ale nie mamy znowu prądu, no i to jest taki motyw. Utrzymanie bazy gwiezdnej, możliwości administracyjne mi wzrastają o 20. Czy tutaj mamy w edykcie jeszcze możliwości administracyjne? I wzrosły nam do ilu? Do 60? Czy do 60 chyba. Gdzie to się było? Do 50. Sieć kurierów plus 20. Chyba że to jeszcze mi nie wtrybło z tego zmiany miesiąca. Ja na 50 jest. Dobra, mamy dwie kolonie. Jeszcze żadna z nich nie została ogarnięta w miarę możliwości. I no cóż. Te statki, no to o.
Anomaly found.
Wykryliśmy niezwykłe odczyty energii dochodzące z tego globu. Może to jakiś błąd skanera rezonansu kwantowego na statku badawczym. A może znak czegoś więcej. Powinniśmy to sprawdzić, jeśli mamy na to czas. Zawsze mamy czas na badania naukowe. Zawsze waszmością mamy czas na badania naukowe. O! Ten Sojun się zapowiada nam, tu się nam, to się nam pięknie wręcz układa, jeśli chodzi o pozyskanie zasobów, ale nie mamy wpływów. A czy mi się tu jakieś dziwne frakcje mi się jeszcze nie pobudowały? Więc tak. Ten tutaj już mi zajął ten układ, no to atakuj. Chyba lasery mi się zbadały, bo to 8 miesięcy tylko było. Teraz myślę waszmości. To walniemy sobie te przeciążenie sieci energetycznej. O, bo to edykt możemy zainicjować. Spotkanie w układzie Hodeus. Jakieś dziwne statki spotkaliśmy. Nie mów, że to statek badawczy już jakiegoś szczura. O kurde, pchnąłem w mikrofon. Draśnięcie. Hodeus 5. Podczas podchodzenia do lądowania statek bla, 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 niespodziewanie został draśnięty przez kilka przelatujących pocisków z działa elektromagnetycznego. Miały one kilka miliardów lat i sądząc po ich trajektorii zostały wystrzelone z sąsiedniej galaktyki. Nie trafiły w wyznaczony cel i kontynuowały swój lot przez niezliczone tysiąclecia aż do dziś. Zebrane przez nas pociski są bardzo nowoczesne, choć bardzo stare. Aha, to złapaliśmy te pociski.
No to fajnie. O nie, jesteśmy zgubieni.
System geology charted.
22 no.
Anomaly found.
Odkryto zasób strategiczny, lotne płytki. Okej, lotne pyłki. Pyłki. Dobra, teraz ty kontynuuj tutaj nasz swój przelot. Zahaczysz ten układ, a później uderzysz tutaj w ten trójkąt bermudzki. I uderzysz tutaj w ten sektor niezidentyfikowanych trójkątów. W sumie wszędzie to są trójkąty, ale dobra. O, tutaj jakiś jest, nie wiem co to jest, jakiś
Colony formed.
super nowa kolonia została założona. Tam możemy dać nacisk na prąd, jak to będzie oczywiście żarło, bo nie sprawdzałem. Uuu, z prądem to tu lipa będzie. Z prądem to tu będzie lipa. Tu, a tu? Tutaj trochę lepiej. Dobra, możemy kolejnego naukowca wyplewić z puli głąbów niedorozwiniętych. O, tu mi się jakiś znowu pojawił. O, boloks. Znowu mi tych baranów na tego kurde no. Opuszczony park rozrywki, Sunę zło. Tamtejsze struktury nie są tak stare, jak nam się z początku wydawało. Zdaje się, że jest to jakiś plac zabaw albo park rozrywki. Oficer naukowy Replikani twierdzi, że wiele z tych urządzeń to bardzo skomplikowane twory, z których możemy wiele się nauczyć. Dla obcych budowniczych mogły być to nowoczesne czyniki albo gigantyczna instalacja artystyczna. Ale my, Anuri, widzimy to bardziej jako miejsce, do którego można zabrać nasze młode, żeby się tam trochę pobawiły. No oczywiście. Oczywiście. Dobra, czy już mamy te 60? Mamy tu 60. Czy możemy jeszcze dwa nam brakuje? Jeszcze dwa nam brakuje. Żeby wy... O, tu już bardziej obiecujący układ, ale to już mi jakieś szczury się pchają do mojego zero. Pierwiastka, więc muszę tutaj mknąć szybko, rychlej. Posuwać się w stronę tego pierwiastka, żeby odciąć drogę tych, którzy chcą mi to zabrać. Tutaj raczej nikt nie będzie istniał w tym miejscu, więc to mi się nie martwię.
O, Polox.
Construction complete. Anomaly found.
Bierzemy tego naukowca. Mamy tego anomalii. Porzucony statek dryfuje bez celu nad tym globem. Olbrzymie żagle górujące nad jego kadłubem pozwalają przypuszczać, że był napędzany energią słoneczną. Badania. A ty nie masz co robić ze sobą? No to żnij w tę stronę. Badaj lewy sektor tej galaktyki. A ty, statku konstrukcyjny, który obrałeś cel za siedzenie.
Rocket new tech.
No i nie ma co ci tu zlecieć zbytnio. No cóż, na razie musisz posiedzieć chwilę. I tak, i otóż nastał dzień, w którym to nasza populacja rozwija się deczka szybciej, ale ten tutaj przyspieszył nasze badania. Ale tu mamy tego speca, to jest od przemysłu, a my czy jakiegoś osła od przemysłu zatrudniliśmy? Oj nie, a tu był taki, waszmość, nie zerknąłem. Słoneczny żaglowiec na orbicie. Wykryliśmy opuszczony żaglowiec słoneczny. Ta jednostka poświetlana została zbudowana przez nieznaną kulturę i liczy prawdopodobnie kilka tysięcy lat. Jeden z olbrzymich żagli ma rozdarcie w miejscu, przez które przeszedł jakiś obiekt, prawdopodobnie meteoroid, co doprowadziło do unieruchomienia statku. Technologia na tej jednostce jest bardzo stara, ale zastosowano w niej kilka ciekawych rozwiązań konstrukcyjnych. <laughs> To ciekawa, choć prymitywna konstrukcja. Dobra, to nasz statek konstrukcyjny w dalszym ciągu nie ma co robić, no i w sumie też nie mam co robić. A już mamy 26 minut, także w sumie z mojej strony to będzie na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek.
System geology charted.
Zapraszam na kolejne, cześć, trzymajcie się i strzała.